Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym odcinku, jak się nie mylę, 14 z polskiej wsi, czy tam jak to woli, polskiej gospodarki na Dzikiej Dolinie. Jak widzicie, mamy styczeń. No i czas na sprzedaże. Krzysiek nam załadował belki kiszonki na naszą szczepę, którą musimy trochę dzisiaj teraz pokonamy z tego, co ja widzę. Więc jest ciekawie. To jeszcze, że mógłbym pozamykać te wrota, póki mnie nie ma. Bo tak to nie wiadomo, co się tu będzie działo. Najpierw zobaczmy, gdzie my w ogóle musimy z tym jechać, z tą kiszonką. Ja już chyba minąłem to już. Kiszonka. Jaka jest największa? No jest największa. Oznacz miejsce. I zobaczmy, bo ja nie wiem, gdzie to jest. Okej. Nic mi nie pokazuje. Bunker Lunch. Tutaj nie. Ej, o co tu chodzi? Cukrownie to jest moje. Mleczarnia, młyn. Okej. Skup trawy i siana. No dobra, czyli tego to nie wiem, gdzie to jest ogólnie. A zobaczymy. To będzie na dole akurat, to wiem. Bo to jest tu. Dobra, to jedziemy tam, no. Złotówka tam nie jest dużo. Się powoli, bo może być ślizgo. Więc... Mamy drugą minutę już odcinka, prawie trzecią, a ja nawet nie wyjechałem z gospy, nie? To nieźle się bawimy. Jestem ciekaw, jak sobie poradzi z tymi belkami, tam są górki później. Czy akcja bardziej transportowa, bo... Ło, ślizgo jest. Trzeba uważać z tym.
Chciałbym jakieś pole kupić dodatkowe na wiosnę, ale zobaczymy, czy nam starczy pieniędzy z tego wszystkiego, co mamy na sprzedaż. Ale raczej nie przy gospie, tylko gdzieś trochę dalej, żeby też były inne miejsca do roboty. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No, ma ciężko redukcję mu zrobić. Tylko że nie mam tej nowszej, bo tej nowszej chyba z tego co wiem, to można było koguta założyć. Ale nie dostali tej nowszej generacji naglaka, więc... I tak 60 tak dobrze daje radę. Jak mam być szczery. Czekajcie, daleko jeszcze jest ten skręt? Gdzie my jesteśmy? Tu zaraz, okej. Dobra, dajmy mu piątkę. Się zdaje, że mam jeszcze za szybkie trochę skręcanie, będę musiał to przestawić. Ogólnie tędy nie powinienem jechać. Z tego co widzę, oznakowanie 10 ton. A nie wiem, ile belka jedna waży. Więc... Myślę, że policja nigdzie nie będzie stała. Dobra, znacznik już widać. Jest fajnie. Kurde, zastanawiam się cały czas nad drugim ciągnikiem, czy kupić, czy nie. Jak mam być szczery. O, tu będzie ciężko, coś czuję pod tą górkę. Zmieńmy, zróbmy redukcję wcześniej. O, chyba bardziej. Nie mów, że nie podjadę. No bez jaj. A jakbyśmy po trawie może? O kurde. Ej, no to mamy problem lekki. No zobaczmy, czy po trawie pójdzie, bo ja wiem, że nieraz jest tak, że po asfalcie nie chce iść, a po trawie pójdzie, nie? No nie gadaj. Pomożemy sobie modem.
Oho. Mamy dylemat, przepuścimy ich. Przynajmniej pomogę sobie modem, bo to się nad nie ruszę stąd. Ty, no co jest? Do tyłu normalnie. Nie wiem, spróbujemy powoli może. Póki co idzie powoli. Ale to już stop jest. Dobra, wspomożemy się modem. Ja nie przewidziałem takiej opcji, że ja nie podjadę, jak mam być szczery. A nie mam linki pobranej, żeby ktoś przyjechał mnie popchnąć. Więc nie mam tego modu wgranego. Ale popony się kręcą, to jest ważne. Ej, no nie spodziewałem się takiego czegoś, nie? Że nie podjadę, nie? Jakbym wiedział, to bym pojechał inną drogą. Ale niespodzianka. Mam być szczery. Przymknijmy na to oko, okej? Jak coś. Ale jak tu jechać później? A. No, to mogłem tą drogą jechać. Już będę na przyszłość wiedział. To jest taka górka, że... No mówiłem, że przyjadę, to czemu mi bramy nie otworzyli? Przecież przynajmniej wiemy, gdzie mamy jechać. Przynajmniej. Zobaczymy, nam ile kasy za to wpadnie, bo... Myślałem, że może nie będzie tego za dużo. O kurna. 10 tysięcy za... Tyle belek? To fajne siano. Tu czysto, czysto. Znaczy musimy jechać tędy. Znaczy teraz to bez różnicy by było, ale... Dobra, wolne. Musimy założyć burtę, jak dojedziemy na Hawirę.
To szczerze, będziemy mogli pomyśleć nad nowym polem. Czysto teoretycznie moglibyśmy pomyśleć nad zakupem i robić belki na kiszonkę póki co i je sprzedawać. Na razie będziemy tak i tak, że musiał drugą łąkę kupić tak to. Musiał to bym przemyśleć. Ale zaskoczyła mnie ta górka, jak mam być szczery. Że nie podjedzie. No ale no cóż, nic na to nie poradzę. Ważne, że udało się. Co my mamy na sprzedaż? Owiec chyba, jak dobrze pamiętam. Ja tam by trzeba nawozu sypnąć na ten, jak dolecimy na łąkę. To jeszcze jeden sezon tam jest łąka. Dobra, już jesteśmy prawie u Krzysia. Więc już niedaleko jesteśmy koło domu. Mamy 11 minutę odcinka, więc nie ma tragedii. Szkoda, że tam ten trzypek nie podjechał. Nie spodziewałem się takiego czegoś, szczerze mówiąc, że nie podjedzie. A później robić zawrotkę z tym też by mi za długo zajęło. W ogóle trzeba zobaczyć na jesień, może się kupi coś albo... Trzeba coś by pomyśleć nad tą owijarką i... Żeby robić to siano kiszonkę. Dawaj pani, bo ja tu będę tarasował teraz. Teraz żeby tu podjechać. Tu może być ślizgo. Mam nadzieję, że nie będzie problemu. Dobra, git.
Dobra, założymy burty. Szkoda, że nie może tak, wiecie. O, że po prostu podchodzę i się robią. No ale cóż poradzę. Czekajcie, gdzieś mi lekko kabel nie styka, bo mi lekkie przeskoki są na monitorze. Podłączmy kable. Czy mamy rozstawioną żmijkę? Mamy. Niech się sypie powolutku. A my zobaczmy, gdzie mamy owiec do zawiesienia. Owiec tu. 1115, 1126, 27. Oznacz. Gdzie ja z tym mam jechać? Tutaj. Nie, tu? Ty, niemożliwe. A nie, no tak. Dobra, ale nie chcę jechać. Zmieściło mi się? Dobra, 98 litrów niech zostanie, przecież nie będę jechał 100 kilo. To se zaraz wykręcimy. Kurna. Te chwasty zapomniałem ogarnąć. To jest tam i to jest przy tej górce chyba nawet. To pojedziemy tak jak wróciliśmy z tą siano kiszonką, pojedziemy teraz normalnie tą drogą, a później wrócimy tamtą na gospę. No dzisiaj tylko sprzedaże, szczerze mówiąc. No nic więcej nie wymyślałem na odcinek zimowy. W ogóle myślałem, żeby nie założyć burt większych. Żeby po prostu burty dorobić drewniane. Była większa ładowność ogólnie. A wy co o tym sądzicie? Ale żeby to nie był głupi pomysł. Mam wrażenie, żeby to oddało. A my żadnego pola za taką kwotę chyba nie kupimy. Mam wrażenie.
Ale kto wie. No to, a ty, ja nie mogę tu się jakoś przeciąć, żeby wyjechać obok tego? No właśnie. Tu bym wjechał. O. I pojedziemy sobie polny, raczej tymi. Tędy jeszcze nie jeździłem. Fajny może być klimacik taki inny, nie cały czas drogą, coś innego, nie? I nawet szybciej. No, tu jest taka fajna łąka w lesie. Co nie gadaj, że to nawet nie jest ogrodzone, ty. A psa by wypadało zasiać. O, to powoli. Jest to jakiś wjazd? Nie ma od tej strony. Przejechać normalnie drogą. Okej. A nie, to jest jednak przed tą górką. Kurde, czemu zawsze pozamykane? Te, a tu są dwa sypy. Dobra, jest tu. Dobra, mamy 13 tysięcy. Tu nam da z 4 koła za ten owiec na pewno. Ponad powinno dać. No, 4 koła, no. Nie ma tragedii. Oho, ho! To już wiem, po co była ta brama. O, widzicie, to jest znajdźka, ale nie wiem, czy my znajdźki zbieramy, ale to nie wiem, są te po 1000, ale ja stwierdziłem, że nie będę zbierał, że to by było łatwiej się rozwinąć przez to, jakbym jakieś widział i zbierał. Więc ja postanowiłem, że tego nie będę zbierał. Dobra, wszystko mam posprzedawane. Jeszcze jest tam górka. Co nie da nam się pod nią podjechać. Ja w totalnym szoku. O, znak skoszony. Wziąłem znak wcześniej skoszony, nawet nie zauważyłem. No ładnie.
No ale te chwasty są źle trochę zrobione według mnie. Że po kultywacji wychodzą przez zimę. Przez zimę to chwasty nie wychodzą. Na czym z tym zrobimy? To mało jeszcze siana, no. Ja to bym najchętniej jakieś pole kupił, no ale... Kurde. Nie ma za co. Mi się bawi w dzierżawy to na pewno, ale te dzierżawy są źle zrobione, bo dużo siana zabierają z tego co słyszałem. Bym musiał coś tam poprzestać, a ja w tym akurat nie jestem dobry w tych plikach wszystkich poszukać. Tutaj bym jakieś se kupił najlepiej. A stańmy na poboczu i zobaczmy jakie ceny. A tu nie ma, muszę tak wejść normalnie. My jesteśmy gdzie? Tu. 27, 30. Drogo. 25. Drogie te pola. No tu jest najmniej za 25. Z tego co widzę. A jakieś mniejsze, mniejsze. Chyba to jest najmniejsze. Bo aż tak daleko na razie nie chce mi się jeździć, bo jednak to jest za daleko. Nawet jakbym to se kupił, o. No na drogo. Czemu on stał, nie jechał? Oj, oj, oj.
Nie spodziewałem się, że aż tak drogie są tutaj. Spokojnie, krowy będą rosły to. No jakby to było, miałbym te niemięsne, czyli same byki, tak można powiedzieć, to bym zarobił. Ale że ja tu mam same mięsne, to wiecie. Trzeba by wstawić tą na przyczepę. To szczerze, sprzedaży to jest na tyle. Bo tam został tylko łubin. Więc tu przymkniemy. Zostawimy normalnie pod wiatą naszego 3PK. To możemy schować. O. Naszego 3PK też schowamy. O. Żeby nie zawiewało, to przymkniemy. A my pójdziemy na górę trochę tych belek ułożyć. No. Dziękuję. Bo tutaj jednak trochę roboty jest, bo to tylko co w te porzucaliśmy. Przejdę tu jakoś. Halo, halo. O, ciężko będzie. Musiał sobie przejście zrobić. Rozumiem, ta? O, dziękuję. Jak my to teraz układamy? W tą stronę, okej. Żebym ja wiedział. Hop, hop. Myślałem, że krew mi leci. Mówię, co jest? Która mam minutę odcinka? No, tak, 5 minutek mamy. Dodatkowo możemy poukładać sobie belki. Myślę, takie 5 minut to będzie idealny czas na poukładanie belek, żeby takie 28 minut było. Więc fajnie wyszło. Zarobiliśmy na... Nie myślałem, że tyle na kiszonce zarobimy. Ale muszę się dobrze poprzyglądać, bo mamy niby jeszcze te bele, to tego się trochę zbiera. Ile kosztuje prasa do okrągłych? No, lik się popatrzeć. Albo Krzychu wiem, że jakąś miał podąż do sprzedania, ale nie wiem za ile. Więc muszę się jego dopytać. Więc może tak to bym wziął pod uwagę, zobaczyć u Krzycha, jaką on miał. I jeden pokos zrobić po prostu w kiszonkę, a w drugi wiecie.
Tak to by się dorobiło czegoś trochę z tej kiszonki. Jeden pokos zrobić normalnie siano, a drugi już robić... No, dwa pokosy robię, nie robię chyba trzech. Czysto teoretycznie mógłbym na kwietniu zrobić pokos. Czekaj, w kwietniu, bo w marcu to by nie opłacało się, bo dopiero by odbijała. W kwietniu, na sierpniu i czysto teoretycznie najpóźniej późnym listopadem zrobić. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Więc fajnie taki coś układanie belek zrobić. Taka dodatkowa robota. Póki co nie ma ich jakoś bardzo dużo, ale zawsze kilka belek dojdzie, tak? Nie pamiętam, ile dało tutaj tego. Suma oczywiście się odrobi, bo to jest pewne. Może byków byśmy dokupili. No i zobaczymy z tą prasą, co wyjdzie, bo musiałbym do Krzycha, u Krzycha pojechać i się dowiedzieć, czy on ma jakąś, czy nie. Prasę do sprzedania. Bo on wiem, że coś kiedyś mówi, że będzie sprzedawał do okrągłych, ale czy już zakupił se nową? Do tego to ja nie wiem. To jest najgorsze, nie? Dobra. Poukładajmy se tu. Ej, ale to fajnie wygląda to poukładane, bo wyżej nie będę piętrował. Czy bym mógł, czysto teoretycznie mogę tu wejść? Mogę. To może popiętrujemy jeszcze wyżej. Tylko podłogę tu skończymy. Żeby była, wiecie, już taka, już idealnie to zrobione. Już tak dużo belek nie zostało. O, coś tu się odjeniebawliło trochę. Ile mam? 27 minut odcinka, no to wręcz idealnie się zgrywa. Można powiedzieć. Oj, wiedziałem, że tak się stanie, że mi się zbuguje w ścianie. Póki co, no to widać, że jednak jak dwa pokosy się robi, no to jest o wiele lepiej. Ale no to nam się będzie skumulowało z tego względu, że no ja mam... Czekaj, jak ja układam tak teraz. Mam jeszcze te okrągłe, żeby tu słomy, siana, więc ja to się tam nie przejmuję. Czekaj, nie wyszło? Nie. Więc ja się nie przejmuję z tym, to się uzbiera, to będzie później te się wrzucało, nie? Więc to nie będzie problemu. Żadnego.
Przynajmniej jedyny plus tego. Czekaj, mogę tak ją ustawić? No, czy to teoretycznie jeszcze nie, to damy ją tu. Hop. Dobra, git. No i mamy porządek, tu możemy przymknąć. Póki co, to powiem, że ładnie to wygląda te poustawione, bo to będzie dotąd gdzieś będzie słoma. Nie no, gdzieś dotąd no nawet słomy bym ustawiał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ile wejdzie, tyle wejdzie, a później, że będzie się sprzedawać. Zobaczmy tam jeszcze jak nasze zwierzęta. Czy czegoś nie potrzebują od razu. Jedzenie mają. Okej. Tu jedzenie też mają póki co, więc nie ma źle. No to co? Schowajmy się do garażu, przecież nie będzie nam padać na głowę. O. O, to fajnie, że mam okulary w zimę, ale to mniejsze. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się spodobał. No jak typowo z, no... Jak się mówi, z grudnia to sprzedaże. Więc zostawcie lajka, udostępniajcie. Live'y na TikToku prawie codziennie się staram, jeśli coś mi nie wypada. Więc na razie i cześć. Miłego dnia, czy tam podwieczora, co tam, nie wiem, o której oglądacie. Siema.